Cześć, mamy tutaj naszkicować wykres funkcji okresowej f o okresie t równym 4, jeśli wiadomo, że pokrywa się on z wykresem funkcji g od x równa się wartość bezwzględna z x minus 1 odjąć 2. To oczywiście powinno być, jeśli wiadomo, że. I teraz mamy określone przedziały. Czyli zacznijmy od narysowania tej funkcji. Zobaczcie, w prawym dolnym rogu ja tutaj narysowałam łącznie z etapami przesuwania, tak żeby dało się Wam pokazać tutaj. Najpierw narysowałam funkcję x minus 1, czyli to będzie ta niebieska i ona oczywiście idzie tutaj do góry. To jest funkcja x minus 1, pochylona jest oczywiście o 45 stopni, tutaj jest ten kąt tutaj alfa, bo to jest tak jakby bazowa funkcja byłaby y równa się x i minus 1, czyli przesunięta w dół o 1 przecina nam oś y w b równym minus 1. I teraz z tej funkcji zrobiłam wartość bezwzględną, bo to po kolei robimy, prawda? Czyli teraz było x minus 1 i teraz wartość bezwzględna. To jest ten granatowy wykres, dlatego że wszystko to, co było ujemne, odbiło się od osi x i stało się dodatnie. Każdy punkt przeniósł się na wartość dodatnią. I teraz mamy to granatowe i potem jeszcze jest na końcu minus 2, wyraz wolny, czyli to znaczy, że o 2 w dół nasz wykres zjeżdża i ostatecznie nasz wykres jest ten czerwony. No to teraz zaczynamy rysować te funkcje okresowe. Pierwszy nasz okres to jest od minus 1 do 3, czyli patrzymy sobie dla minus 1, która się zawiera, wartość mamy 0, a dla trójki, która się nie zawiera, mamy wartość 0 też, czyli ten trójkącik taki przerysowujemy, to jest ten czerwony. A teraz będziemy powtarzać. To mamy okres 4, czyli zobaczcie tutaj od x tego mniejszego do x większego odległość jest 4, to jest ten okres. I teraz przerysowujemy sobie dalej ten sam kształt w tym okresie, prawda? Czyli tutaj oczywiście można by dalej rysować, dalej w tę i w tę stronę w nieskończoność. I ponieważ tu był zamknięty punkt, a tu otwarty, no to w sumie mamy wszędzie zamknięte punkty, prawda? Bo ten punkt stąd się przenosi tutaj jakby w okresie. A teraz podpunkt D, teraz mamy od 0 do 4. Od 0 do 4. Dla 0 widzimy, że będzie minus 1, a dla czwórki, no możemy sobie policzyć, jeśli nie widać dobrze z rysunku, no ale to widać. Ale sprawdźmy dla czwórki. Jakbyśmy podstawili sobie g od 4, to by było moduł 4 odjąć 1 minus 2, czyli w module mamy 3, odjąć 2, wychodzi nam 1, czyli już wiemy, że tutaj wartość dla czwórki będzie jedynka, Teraz możemy już zacząć rysować, bo tu zaczęliśmy, prawda, tu poniżej. Jeszcze możemy sobie też, jak chcemy sprawdzić dokładnie, a to wiemy, że to było przesunięte o 2 w dół, czyli wiemy, że tutaj jest minus 2. No i teraz przerysowujemy sobie w lewo i w prawo każdy punkt. Najlepiej, jeśli wiemy, że okres jest 4, no to punkt sobie przerysować o 4 w prawo, o 4 w lewo. Te punkty takie charakterystyczne, czyli te na czubkach i na początkach, i potem sobie połączyć. I teraz mamy minus 2 do 2, no to patrzymy sobie od minus 2. Dla minus 2 możemy policzyć g od minus dwójki to będzie minus 2 minus 1 w module i odjąć 2 i wyjdzie nam tak. Tutaj mamy minus 3, wartość bezwzględna to będzie 3, 3 minus 2 równe 1, czyli wiemy, dla minus dwójki jest wartość 1. I teraz, jeśli potrzebujecie jeszcze coś policzyć, zawsze możecie sobie podstawić. Przerysowujemy sobie ten fragment, który nam podają tu w dziedzinie minus 2 do 2 i taki jest ten kawałek. I potem powtarzamy sobie co 4 każdy punkt i łączymy liniami. I teraz mamy jeszcze od minus 4 do 0. No to policzmy sobie g od minus 4, żeby mieć pewność, jaka jest wartość, czyli minus 4 minus 1 i jeszcze minus 2. Minus 4 minus 1 to jest minus 5. Jak weźmiemy wartość bezwzględną, to mamy 5, czyli 5 odjąć 2 będzie równe 3. No i teraz widzimy, że tu jest wartość 3. No i przerysowujemy te fragmenty, czyli od minus 4 do 0 mamy tak. No i potem powtarza to nam się co 4.